Kacper starszy.
I siema widzowie, dzisiaj jestem z NUXXO i z Kacprem i zapraszam na kanał NUXXO. Będzie link w opisie.
Witam, witam. Właśnie, u mnie też. <laughs>
Jest ta fajna mapa, najlepsza ze wszystkich.
Jakby co widzowie, za niedługo będzie na moim kanale nowa seria, czyli seria, kurczę, tak zwanego SCP Secret Laboratory z NUXXO, prawdopodobnie jeszcze będzie ekipa się zbierze, zrobi się serwer i będziemy mieli własny serwer i kuźwa będzie wszystko zajebiście spoko i w ogóle będziemy się mega bawić.
A na live'ach was będziemy zapraszać. A na live'ach będziemy...
No, na live'ach będzie, bo jest miejsce na 20 osób na serwerze będzie. Najwyżej się później powiększy, jak będzie chciało więcej osób wchodzić, to powiększymy, to będzie wtedy git, wtedy będziemy się wszyscy dobrze bawić. Będziecie mogli ze mną i z NUXXO itp.
A, trzeba mieć mikrofon.
pograć.
Trzeba mieć mikrofon, jak używać.
No i oczywiście mikrofon standardzik raczej, no akurat nie to jest normalka najlepiej.
A jak się nazywa? O, każdemu odpowiada, możemy być tam Styra tę dwójkę.
To dobra, to Donald Brown.
Pokazujemy!
Dobra, lecimy. Jakby co Eryk sponsorował cały ten sprzęt, co tu leży na półeczkach.
To
Nie no, żartuję, no ja nie sponsorowałem.
jaka ryzyko? Mało.
Tutaj coś jest rzucone przez ducha, to musi być piwnica. Puszki nie dotykałem jeszcze.
Odpowiadam na wszystkich, tak?
Tak, można być. O jest! 9 stopni, czyli to tutaj. On umarł na materacu, umarł. Tu jest przy materacu. Jaki typ.
Buf.
Biedny duch.
Co? Ej, czekaj, ale patrz jak perfekcyjny, żem rzucił krzyżem, że
O! Aż się wkurzyła, bo powiedziała do ciebie cześć. Tak mnie polubiła.
Do mnie było. Mi napluła, tak podnosiła ślinę, tak jak.
<laughs> Trzy wkurzenia! Duch się wkurzył na 3.
Dobra, ja ją czajnikiem rzucę, jakby co.
Spokojnie, to jest...
To jest czajnikiem i rzucę.
Chłopaki, ja wszystko do piwnicy zbieram, najwyżej będziemy tam z nią mieszkać.
Co?
Kubki itp. Wszystko zrzucam do piwnicy.
Ale...
Siup!
Idzie piwnicy.
NUXXO też! Siup!
Ona pisała, że uciekaj. Pisze. Pisała, uciekaj.
Ducha nie uciekł.
Czekaj, ja tu na herbatkę ją zaproszę.
Ja pierdzielę.
No to by...
Kurwa, orbów nie widać.
Ameno. Dorimene, dorimene, ameno.
Nie.
Dobra, nie, już nie wytrzymam, za ciemno. Dobra, już.
Jeszcze inna kamera była.
Oba pismo ducha.
Nic nie widać.
O.
O, dzięki.
Kto montuje włącznik w piwnicy? Do piwnicy.
Nie?
Ale w ogóle jeszcze tak na dole, zamiast u góry, jak ktoś idzie. No, o! Czy to coś spadło, czy to były orby?
No coś spadło, taka kropka w dół.
No, coś widziałem też. Coś, czy to są orby?
No był orb, spadał.
Patrzę się w lewy dolny róg się patrzy cały czas.
A jeszcze jest druga kamera tak pokazująca... Tak, był orb.
No, ta kamera to ci nic. Chyba orby były.
Nie no, orb. No, są orby.
Albo to będzie Shade, albo UR. To musi być mroźna albo Shade. Shade co potrzebujemy. Shade potrzebuje.
Są.
A gdzie wy te orby widzicie?
MFK piątkę potrzebujemy. MFK trzeba tam.
Wy je widzicie tak jakby przy podłodze?
No, ona jest tak na półce, ci pokażę zaraz gdzie. Której?
Ale mo...
Ale ona ci nie odpowie, bo to nie jest duch mówiący.
A nie mo... Zasubujcie kanały.
Wiecie co, ja tutaj rzucałem świeczkami, to prawdopodobnie są te wasze orby.
Ej, o. Tutaj są jakby orby, w tym miejscu, ale MFK nic nie wskazuje.
Masz, Eryk, masz.
A, bo wy tutaj co?
Gadaj, gadaj z nią, śpiewaj.
Hande suka bli handela hal hal.
Nic nie odpowiada, nic w ogóle nie ma MF. Co jest? Tylko była mroźna temperatura.
Czekaj, bo to musi być romantycznie przy świeczkach. Chłopaki, zapalniczka tam leży przy holu.
Eryk, śpiewaj.
Się zrobi.
Śpiewaj, Eryk. Dawaj, show.
Show me yourself if the rain is down. Where are you?
Coś mi przeleciało, jakieś cielsko przed kamerą.
Widzę. Ej, ja ją słyszę.
Mi jakieś ciało przeleciało mi przed kamerą bez kitu.
Gdzieś jest na górze.
No wiem, bo ona mi stała obok mnie. Show us yourself and the right as the day.
Tak, tak przed kamerą.
Red the boom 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 boom. Hey, never gonna round and round and. Oh, hello there. Michael Jordan, are you there?
O kurde, widać go. Ja go widziałem, zobaczę sobie na...
Ej, ile mam psychę, żebym zaraz nie dedł.
Psychy ty masz 41, jest dziewiątka.
Git jeszcze jest.
Śpiewaj.
Na serio nie ma MF i piątki, bo potrzebujemy. To nie jest możliwe, żeby mroźna
To chyba jest Banshee.
Czekaj, ja z nim może tutaj pogadam.
Nie Banshee. Jakie mamy duchy?
No mamy tak, Shade'a albo UR.
O, trójka! Hello there, are you here? Please show.
MF-ka, bo możliwe, żeby mroźna temperatura była.
I know you're here. Piątka!
Nie. Ruszaj.
Czy już mogę wychodzić?
Tak możesz.
Tak, wychodź.
To chcesz mu zrobić focie.
Mogę?
Tak, to
Dobra.
Tak.
jest tak. Takie zadanie jest.
O ty skur... Nie, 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 nie.
<laughs>
No bo ja chcę włączyć światło, a on mi wywala wszystkie bezpieczniki i światło całkowicie.
Czekaj.
No to, a piszę jakoś.
No i dobrze.
A tak jeśli bo przecież tu jest kilka osób.
To chyba nie ten duch.
NUXXO, chodź proszę, bo ja nie chcę być sam. Nie chcę być
Masz.
Chodźmy wszyscy.
sam.
Teraz jesteś.
Wszyscy się dobrze pobawimy. Wszyscy bierzemy aparaty, bo może czasami się jednej osobie nie udać.
Chodź, idziemy. Dobra. Dobra, idziemy. Nie tu, nie mikrofon, nie tuba. Zobaczymy, czy się pojawi.
Ale czekaj przed piwnicą, bo my to... Piwnica, to horrory.
Spokojnie, zamkniemy się w tej szafie, albo pójdziemy do tamtego pokoju, się schowamy w pokoju.
Tak, zamkniemy. Drzwi duch zamyka.
Nie.
Ja już umarłem tutaj, w tym domu, w tej piwnicy.
Tak, bo ci Wojtek zamknął.
Czekaj, a gdzie jest krucyfiks? Ja mam krucyfiks, ja mam krucyfiks. On jest tutaj, chłopak.
Ja też mam.
O, Mr. Brown. Dobra, wywalaj mi te światło, bo kurna nie pokazuje się przy świetle. Dave, Donald Brown, are you here?
Wywalaj mi z tym świetle.
Please show us yourself. We wanna take selfie with you. Only selfie, no, nothing too much. Donald Brown, are you still in the things, or are you in the kitchen? No, you're not in the kitchen.
Myślę, że on się pojawi.
Donald Brown. Czyli sam zostaję. Donald Brown.
Chyba on tylko się tam odrośnie, bo mi pisze tak, że słabość jak jest kilka osób.
Donald Brown, are you here? Please show us yourself.
Spróbujemy przez kamerę, może zaliczy.
Donald Brown.
Nie da się.
Are you here?
A szkoda, nie?
Właśnie, bo i to tak.
Donald Brown.
Popatrzmy na
Donald Brown, are you here?
<laughs> Aparaty gotowe.
Donald Brown. Donald Brown, are you here? Kurna, pojawił się chwilę. I zniknął.
to. Mogłeś powiedzieć.
No, słyszeliśmy go przy kamerze ładnie.
O właśnie.
Jest! Mam zdjęcie, a teraz uciekamy.
O!